Witamy w kolejnym odcinku projektu Futbol. Dzisiaj na gorąco wypowiemy się po spotkaniu Rakowa Częstochowa z Florą Tallinn. Widzieliśmy, że podobał Wam się taki format, jak rozmawialiśmy o meczu Polska-Mołdawia, tam troszeczkę w większym składzie, ale tutaj też e, tragedii nie ma, jest nas dwóch, jest no grono wręcz bym powiedział wybitne.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Kacper Chojnacki, ze mną jest e, Adam Kowalewicz. Witam Ciebie, Adamie. No mamy tutaj mecz naprawdę dosyć ciekawy do analizowania, tym bardziej biorąc pod uwagę, jaka była waga tego spotkania, bo to jest oczywiście, okej, pierwsza runda eliminacji do Ligi Mistrzów dopiero, niemniej jednak, no zawsze na tych polskich drużynach w europejskich pucharach jest ogromna presja, ale Raków podołał, wygrał spotkanie jeden do zera po bramce Władysława Koczergina, tam rikoszet po, po obrońcy, bodajże tam piłkę odbił Markus Seppik. Natomiast tak, Adamie, czy ty masz coś do powiedzenia na, ten, na temat tego meczu?
Znaczy, było widać, że jest Raków bardzo, bardzo zmęczeni, dosyć dobrze byli zdyscyplinowani, jednak Flora nie dochodziła do tych okazji poza końcówką, poza końcówką pierwszej, pierwszej połowy, ale na pewno brakowało jakichś akcji.
Jak ci się ogólnie podobał Raków w tym spotkaniu?
Jak dobrze powiedział Mateusz Borek, wszystko to było grane w jakimś jednym tempie, przynajmniej w pierwszej połowie brakowało, brakowało dynamiki. Mm, też dużo mieli szczęścia, umówmy się, Raków, bo jednak jakby stracili choćby jedną bramkę w pierwszej połowie, to już by się zrobiło nieciekawie, a tak pomogły zmiany, przede wszystkim John, John Yeboah, który zaliczył udane wejście do Rakowa Częstochowa, mógł, mógł też strzelić swojego pierwszego gola. Mm, na pewno było widać po Rakowie, że jednak są, są zmęczeni, znaczy, że jest to ich pierwsze, pierwsze spotkanie mm, po, w tym sezonie i że jednak daje, w, daje się w kość em, przy, przygotowanie do tego sezonu, widać to po dużej, po dużej ilości, po dużej ilości skurczów w tym meczu Fran Tudor i Vladan Kovacevic. Na pewno cieszę, że jest to zwycięstwo, ale jednak spodziewaliśmy się czegoś więcej po mistrzu Polski. Jednak jednobramkowa zaliczka jest trochę niebezpieczna, bo jak, jak Flo, Florze tym razem dobrze się odbije piłka i faktycznie strzelą oni bramkę, to może być, może być nieciekawie za tydzień, ale liczymy, że Raków chociaż ponownie wygra jeden do zera i awansuje do drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów.
No dokładnie tak, mówisz dobrze, bo faktycznie Flora miała w pierwszej połowie sytuację na zdobycie bramki, nawet takie dwie, bym powiedział, klarowne, że tam powinni wręcz zdobyć gola, a jednak Kovačević był na posterunku. Ogólnie jak patrzę na zespół Rakowa w tym meczu, komentowałem również to spotkanie, to powiem szczerze, nie widziałem, mało było takich, tak z perspektywy komentatora, mało było momentów, w którym powinienem zacząć krzyczeć, gdzieś tam tą swoją euforię, powiedzmy, wy, wyrzucać na, na światło dzienne, bo po prostu nie było żadnych ciekawych sytuacji prawie. Było tego naprawdę, naprawdę mało. Jedyne co, to tam było takie fajne wejście w miarę w pole karne Bartosza Nowaka tam ładnie położył dwóch zawodników Flory Tallinn, ale później nie potrafił w ogóle wykończyć sytuacji i to był chyba taki najlepszy akcent tej pierwszej połowy, a w drugiej już zaczęło się troszeczkę pewniejsze granie. Jednak ta bramka widać, że dała Rakowowi tą pewność, dała tą ulgę, że okej, mała jest szansa na powiedzmy jakąś tam kompromitację, mała jest szansa na, na porażkę, na, na, nawet na remis, bo remis, nie ukrywajmy, remis z Florą Tallinn był, byłby kompromitacją. To jest moim zdaniem fakt i ogólnie oglądając Florę, no to jestem rozczarowany, że Raków wygrał z nimi tylko jeden do zera, bo Flora była absolutnie dramatyczna. Tej kreatywności nie było prawie w ogóle. Jedyny piłkarz, który był kreatywny we Florze, ale to jeszcze o tym powiemy, bo będą oceny dla zawodników, to jest taki młody zawodnik Kuraksin na lewym skrzydle, który wszedł. On jest faktycznie młody piłkarz, który jest bardzo przebojowy, dynamiczny, dobry technicznie przede wszystkim i on próbował coś stworzyć, on był przede wszystkim kreatywny. Nawet taki zawodnik jak Konstantin Wasiliew, od którego moim zdaniem nie powinno się oczekiwać zbyt wiele, bo to jest trzydziestoośmioletni zawodnik, ale nawet on nie potrafił wcale tak dobrze tych sytuacji kreować. Ja się powiem szczerze, rozczarowałem, bo jak czytałem dużo tekstów na temat Flory Tallinn, to wszyscy podkreślali, że ten Konstantin Wasiliew to jest taka kluczowa postać, że to jest w ogóle taki no absolutnie najlepszy piłkarz tej drużyny, a tego nie widziałem w dzisiejszym meczu, nie, nie, nie stwarzał wiele zagrożenia bramce Adnana Kowaczewicza, a no tutaj mówisz też o tym, że, że się rozczarowaliśmy, no bo się rozczarowaliśmy. Ja osobiście przed tym spotkaniem typowaliśmy, typowałem trzy cztery do zera dla Rakowa, no i moje słowa zostały boleśnie zweryfikowane. Ale no to już inna kwestia.
Znaczy możemy już, możemy zacząć przejść do, do ocen, e, ale na pewno też nie pom- jeszcze a propos tego Wasiliewa, to nie pomogło to, że szybko chyba na początku spotkania w jakiejś dziesiątej minucie kontuzjowany został ten zawodnik z piątką, defensywny pomocnik, przez co Wasiliew musiał zmienić rolę i bardziej jednak, tak, bardziej pilnować zada- zadań defensywnych.
No to masz coś jeszcze do dodania na temat tego meczu, czy przejdziemy już sobie do ocen poszczególnych zawodników? Oczywiście Rakowa.
Możemy zasadniczo przejść do ocen, ale chciałem tylko dodać.
E, tak, Władysław Krejda. Władysław Krejda. Dokładnie tak. E, no jasne, no to zacznijmy może od Rakowa, a właściwie tutaj e, myślę, że zróbmy tak, że Raków ocenimy sobie całą jedenastkę, a przy Florze damy takiego najlepszego, najgorszego zawodnika, coś w tym stylu, bo myślę, że nie ma co aż tak szczegółowo analizować gry piłkarzy Jurgena Hena. No to tak, w bramce Rakowa Kowaczewicz i tutaj będziemy oceniać w skali od jeden do dziesięciu. No to jest zawodnik, który, jeżeli mówimy o aspektach defensywnych, wygrał ten mecz Rakowowi. To, to jest naprawdę świetny występ tego, tego bramkarza. Nie było też jakichś błędów technicznych przy grze nogami, więc ja bym tutaj dał taką ósemkę, no bo to nie był wybitny mecz, ale te dwie sytuacje jednak wybił, jednak wybronił.
No, te, też bym ocenił, że między siedem a osiem, no chyba najlepszy zawodnik Rakowa w tym, w tym spotkaniu, na pewno jeden z najlepszych, który już tam, jak to uważa, mogę się zgodzić z tą oceną.
A ty co uważasz o bramkarzu?
Dokładnie tak. No to obrona może od lewej strony, no to tutaj mamy Milana Rundicia. I może ja zacznę po raz kolejny, powiedzmy, że ja będę tutaj zaczynał, ty będziesz kończył wątki pewnych piłkarzy. No ja Rundiciem jestem troszeczkę rozczarowany, powiem szczerze, yy, odwołując się do twojego ulubionego klubu z Ekstraklasy, czyli Lecha Poznań, to dla mnie Rundić to jest troszeczkę taki Milić yy, w wersji częstochowskiej pod względem tego, że nie wiem, dlaczego on się tu wziął.
Znaczy, no wiadomo, że to nie jest zawodnik wysokiej klasy, bo Raków wziął go ze spadającego, ze spadającego Podbeskidzie, więc nie może się cudów spodziewać, ale często też, też nie grał źle, bardziej jako uzupełnienie go traktuję.
Nie wiem, czy ty też masz takie wrażenie, ale ja, tak, jak, ja tak po prostu odczuwam. No, ja bym tutaj dał, to był taki bezbarwny występ, ogólnie środkowi obrońcy poza Arseniciem i Svarnasem właśnie, więc właściwie to Rundić.
No też bym...
E, no to dałbym tutaj piątkę, bo to był taki bezbarwny występ tego piłkarza, ty? E, no to teraz Zoran Arsenić, no i to jest, e, no to jest szef defensywy, to trzeba sobie przyznać. E, bardzo dobrze tam też miał, no, rywali powiedzmy, no niezbyt wy- na wysokim poziomie, bo i, Ren, i Reincourt i e, później jak wszedł za tego właśnie kontuzjowanego Krejdę y, Aliku, no to oni nie byli na wysokim poziomie, no to byli piłkarze amatorzy moim zdaniem, naprawdę, w sensie szybkościowo ten Reincourt, y, no to był w ogóle jakiś no dramat. <laughs> On jak raz próbował przysprintować, podbiec szybko, to bardzo wolno biegł, naprawdę. Więc no Arsenić, inaczej, no dobra, Arsenić, nie no, nie ma co się w sumie przewalać do Arsenicia, tutaj dałbym siódemkę, czyli wyżej od, od Rundicia, ale nie niżej od Kowaczewicia. Svarnas, podobnie jak Arsenić chyba siedem, bo tutaj też, no ta obrona grała głównie w, pomiędzy sobą, długich podań jakichś mega nie było, więc Svarnas też siedem, moim zdaniem.
No tak, no trudno się przyczepić do defensywy Rakowa, zachowali czyste konto, a poza tam chyba tą jedną okazją Flory, Flora naprawdę nic sobie nie wykreowała, więc trudno coś dodać więcej.
A twoim?
Był to występ na poziomie, jakiego oczekiwaliśmy. Prędzej możemy mieć zarzut do ofensywy, ale to za chwilę przejdziemy.
Dokładnie tak, więc teraz przejdźmy właśnie do pomocy. Zacznijmy może od prawej strony, tutaj niezawodny Fran Tudor. Fran Tudor, który tak, uważam, że to nie był do... Inaczej, uważam, że kibice mogą nie odebrać tego występu pozytywnie, ale ja go odbieram pozytywnie. I teraz dlaczego? Mam wrażenie, że po prostu przy takiej ilości piłek, jakie były zagrywane do e, właśnie Frana Tudora, on ma po prostu jakiś większy margines błędu i było widać ten margines błędu, bo było kilka takich zagrań, które no nie były najlepsze, ale też z drugiej strony były takie fajne podania przeszywające szesnastkę, one mi się bardzo podobały, były takich chyba kilka.
I one naprawdę bardzo dobre, ale jest jedna rzecz, która leżała w tym meczu, uważam, u ogólnie wszystkich zawodników grających na bokach Rakowa, czyli wykorzystywanie przestrzeni, bo nieraz kiedy była ta przestrzeń, kiedy ona się pojawiała, kiedy były jakieś podania przeszywające do nich, które mieli naprawdę dużo miejsca, no to oni w ogóle tego nie wykorzystywali, więc ja bym Franowi Tudorowi dał szóstkę, bo to nie był występ średni, to był występ na poziomie ok.
Tak właśnie wspomniałeś i jak miałem na myśli tą dynamikę gry, to właśnie często było właśnie aż prosiło się, żeby wejść z tą piłką da- dalej podprowadzić ją, a Raków mimo to cały czas wymieniał te podania, jakby chciał wyjść z piłką do bramki.
A ty co uważasz o, o występie właśnie chorwackiego skrzydłowego?
Szóstka dla Tudora to jest dobra ocena, zagrał, zagrał dobrze, ale nie jak taki Tudor w prime, w sztosie swoim, więc szóstka to jest adekwatna nota moim zdaniem.
Mhm. No i teraz Władysław Koczergin, strzelec gola i on w pierwszej połowie ze wszystkich piłkarzy Rakowa mi się podobał najbardziej. Może poza Kowaczewiciem, ale mówimy z pola. To Koczergin naprawdę, bo napędzał, prawie każda akcja przez niego przechodziła. Mało miał takich słabych zagrań, może tam kilka bardziej nie, nieporozumień z piłkarzami, ale tak to zagrał moim zdaniem bardzo dobre spotkanie. Pokusiłbym się tu o taką bardzo, bardzo mocną, nie, taką bardzo, bardzo słabą siódemkę. Czyli wyżej od Tudora, żeby był wyżej od Tudora, ale to też nie był jakiś mecz na poziomie z kolei takiego na przykład Arsenicia i Svarnasa.
Czy moim zdaniem wiadomo bramka i w drugiej połowie wyglądało to lepiej, ale był też trochę niewidoczny. W ogóle Raków w tej pierwszej ofen- w, te, w tej pierwszej, w tej pierwszej połowie wyglądał blado ofensywnie, bo tak naprawdę nie dochodziło do żadnych sytuacji, więc za druga połowa bardzo na plus, pierwsza trochę gorzej mimo wszystko, no bo jednak brakowało brakowało iskry Koker- Koczerginowi, jak i całej off- ofensywie moim zdaniem.
Tak moim zdaniem przynajmniej. Też właśnie to jest ważna rzecz, którą wspomniałeś, że Koczergin, bo on dużo próbował w pierwszej połowie, ale po prostu trochę piłkarze, którzy mu towarzyszyli, nie, docho- nie dochodzili do tych sytuacji, które on czasem stwarzał.
Może być sześć i pół? sześć i pół.
No ale ja bym mu dał, mówię, tą siódemkę, a ty jakbyś dał w skali od jeden do dziesięciu?
Albo tak, albo, albo słaba siódemka, tak. Mhm.
No, no możemy dać, no to... No wiadomo o co chodzi, jest po prostu wyżej niż szóstka, no właśnie słaba siódemka, coś takiego, nie? No bo to jest wyżej niż sześć, ale do Zorana Arsenicia i Svarnasa bym go jeszcze aż tak nie porównywał. No to tak, Ben Lederman. Ben Lederman powiem tak, to nie był wybitny występ, to był wręcz bym powiedział taki mocno średni występ, ale z drugiej strony usprawiedliwia go to, że teoretycznie miał najmniej tego okresu przygotowawczego, ze wz- y, okresu przygotowawczego miał tyle samo, ale miał mniej wakacji niż reszta. Mimo wszystko jednak y, to aż tak myślę nie wpłynęło na grę i na jego jakiekolwiek tam warunki, na poziom zmęczenia i tak dalej, więc ja bym tutaj dał piątkę, bo to był o, no, bezbarwny występ absolutnie Bena Ledermana.
Też bym dał piątkę, absolutnie wyniku niczego nie zawalił, ale też praktycznie w ogóle nie grał, więc piątka to będzie adekwatna nota, nawet mając na uwadze to, co mówisz o reprezentacji, jednak od reprezentanta Polski wymaga się, się jakości pokazywania się do gry, a nie takiego występu, jak zaprezentował Lederman.
Ja go nie widziałem przypadkiem, przynajmniej w jakichś mega dobrych akcjach.
No kompletnie był bezbarwny. W drugiej połowie trochę lepiej, ale ogólnie średnio.
E, dokładnie tak, teraz Jean Carlos i to jest kolejny bezbarwny piłkarz. Czy coś zawalił? Nie, ale faktycznie może był lepszy od Ledermana. No w sumie było kilka tych prób, było kilka szarpnięć, ale to też nie było coś wielkiego.
Nie, ja, ja się nie zgodzę. Ja bym dał mimo wszystko Carlosowi słabą piątkę albo czwórkę.
Więc ja bym mu dał bardzo mocną piątkę. Tak bym, tak bym to dał.
Z-, zmienił go w przerwie, w przerwie trener, dużo strat i okej, miał jedno, jedną taką fajną wrzutkę do Piaseckiego, były te próby, ale mimo wszystko, no jednak uważam, że to, że to nie jest to.
O.
Ja bym dał Carlosowi czwórkę albo piątkę, coś...
No okej, no. No to możemy... Nie wiem, no moim zdaniem po prostu... Nie wiem w sumie, może, może masz rację faktycznie, bo tych udanych driblingów nie było zbyt wiele, ale miał kilka, kilka szarpnięć miał, no ale dobra. To e, tak wyglądają nasze oceny, a teraz jeszcze ofensywa. I tutaj powiem szczerze, jest słabo. Jest bardzo słabo. E, zacznijmy może od Marcina Cebuli. Marcin Cebula to nie jest poziom na piłkarz, to nie jest piłkarz na poziom europejski. Moim zdaniem on to tym meczem pokazał. Jakieś takie zagrania nie do nikogo, bez adresata. Takie próby konstruowania czegoś, ale bez y, długiego dryblingu i tak dalej. W ogóle dryblingu prawie nie było, a to jest dziesiątka, on musi coś takiego robić.
Znaczy no, ja w ogóle nie jestem osobą, która mogłaby się skarżyć po Cebuli, bo ten pierwszy sezon po przejściu Rakowa, wtedy co do przejściu, po przejściu do Rakowa po spadku Korony miał bardzo dobry, ale bodajże dwa lata temu zaliczył, zaliczył poważną kontuzję i tak naprawdę sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa wszedł pod koń, też zagrał końcówkę i ten dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy też, nie wiem jak to dokładnie wyglądało, bo ostatnio się z Rakowa, ale też tam praktycznie mało co zagrał, więc piłkarz, który miał praktycznie dwuletnią przerwę od regularnego grania, no to trudno, żeby się spodziewać po nim, żeby zagrał fenomenalnie, a poza tym Cebula no nie reprezentuje, nie reprezentuje jakiegoś fenomenalnego poziomu, jest to zawodnik typu Rundicia, czyli dosyć przeciętny piłkarz, który został wyłowiony przez Raków, bo naprawdę tak naprawdę w innym klubie, na, nie wiem, na poziomie Pogoni, Lecha y, i Legii, które też są duże, ale jednak nie, nie słyną aż tak z wyciągania piłkarzy, to by nie zagrał, po prostu figuruje w tym Rakowie tylko w tym Rakowie tylko dlatego, że Raków ma dość specyficzny system wyciągania tych piłkarzy.
Więc ja, ja tutaj dam cztery i, i to, to tyle, co mogę powiedzieć. A ty? Tak, i to...
Tak, tak.
No tak, ale właśnie, bo to jest ważna rzecz, Cebula miał roczną przerwę od pucharów, a nawet dwu, dwuletnią przerwę w sumie, bo ostatni raz w pucharach zagrał w eliminacjach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Więc no jest ta przerwa dosyć, dosyć długa, to, to fakt, ale no nie zagrał dobrze, to, to trzeba sobie jasno powiedzieć, nie zagrał dobrze, no więc tutaj cztery.
No tak. Dobra.
I teraz y, dziewiątka, czy jeszcze Bartosz Nowak najpierw? Kogo wolisz najpierw omówić, bo ja tutaj mam trochę do powiedzenia. No to Nowak, Nowak fajnie. Nowak fajnie moim zdaniem. Nowak fajnie. Tak y, dobrze zagrał, po prostu było to wejście ładne, było kilka fajnych podań, ale też nie pokazał mega dużo, więc słaba szóstka.
Czy ja nie, ja nie wiem, jestem dość wybredny, w sensie dla mnie nic, nic specjalnego nie pokazał jeszcze, te, mając na, na, na patrzeniu jakby to, że grali z mistrzem Estonii, czyli z drużyną o, o wiele słabszą, to te, może faktycznie ta szóstka może jest zbyt, zbyt ostra, ale mnie jakoś specjalnie nie przekonał Nowak.
Bo lepiej niż pięć, ale słaba szóstka. Tak bym powiedział.
Mając na tle, że on chyba...
Znaczy no w sumie masz rację, ja biorę bardziej pod uwagę też to, jak oni grali, a nie... W sumie faktycznie, ja skupiłem się trochę na klasy rywala, to ma jakiś tam wpływ na, na tę ocenę, ale no... No dobra, no piątka, możemy zejść na piątkę, myślę, to będzie takie optymalne. E, no i jak chodzi o e, napastnika, Fabian Piasecki, ja tutaj daję dwa. I to dosłownie daję dwa, bo to był... To jest... To po prostu nie jest piłkarz w ogóle na Raków, moim zdaniem. Po tym meczu mówię, bo nie, nie wszystkie mecze, były spotkania, w których on błyszczał, ale Raków potrzebuje, mam wrażenie, kogoś innego na, te, na tej dziewiątce, naprawdę. I, i nie wiem, Zwoliński wszedł potem, to też mi się nie pokazał jakoś dobrze, ale e, no nie, no Piasecki nie, no totalnie mi nie, nie, nie przypadł mi w ogóle do gustu. Dwa niecelne strzały, w ogóle powinien, skoro było tyle dośrodkować, bo naprawdę, potem wszedł Sorescu na przykład dużo wrzucał, Tudor dużo wrzucał, Carlos dużo wrzucał, on nic z tego nie potrafił zrobić, raz oddał zablokowany strzał, no więc naprawdę, to jest y, dwa, to jest dwa.
Czy... Nie, nie. W ogóle mam taką refleksję, że Raków, okej, przyszedł ten Zwoliński, to jakby ja uważam, że Zwoliński się odnajdzie, bo jednak okej, to wejście wiadomo, ale jednak piętnaście minut, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dłuższym okresie czasu.
A ty co uważasz? Może znowu mamy inne zdanie, ale chyba nie przewidywałbym tutaj.
Ogólnie uważam, że to jest dobry piłkarz i w tej Lechii nawet strzelił trzynaście goli we wszystkich rozgrywkach w zeszłym sezonie, to uważam, że skoro w takiej Lechii strzelił tyle goli, to w Rakowie strzeli te, też dużo postrzela tych bramek, ale tak najlepiej Rakowowi by się przydał ktoś w stylu Mikaela Ishaka, w sensie nawet jak ten Zwoliński odpali, albo Marka Guala, to jednak brakuje im kogoś na takim wysokim poziomie, większość tych zawodników jest taka, no spoko, ale ogólnie jednak nie wiem, czy są zawodnicy na, na, na drużynę grającą w europejskich pucharach i walczącą o najwyższy cel w Polsce.
No tak, no.
Jednak większość tych zawodników jest taka, no no, no potrafią strzelić, strzelić gole, czasami się odnajdą, ale nie jest to jakoś por- porywająca gra.
No tak, a z zawodników wchodzących z ławki to ja chciałem tylko wyróżnić Johna Yeboaha i powiedzieć, że to jest absolutny kozak.
Tak, w ogóle
I to chyba wszystko, co można. Bo Yeboah grał fenomenalnie. To naprawdę. Jak na to, że to jest jeszcze debiut w tym oficjalnym meczu, to Super i mam wrażenie, że mu się chce, że to dobrze wpłynęło na niego to, że on jest tutaj nowy.
Znaczy tak, uważam, że Yeboah na pewno ma dobre wejście, ale też a, dobrze wszedł, pokazał się w tym meczu, to jakby z tym nie dyskutuję, też był blisko strzelenia gola.
W sensie on chce się pokazać teraz dobrze kibicom i to naprawdę w pierwszym meczu mu wyszło moim zdaniem.
Ale też tak sobie przypominam, wiem, że może to jest dziwne porównanie, ale pamiętam, jak rok temu Lech grał Super Puchar Polski z Rakowem, przegrał chyba dwa zero, to wtedy były zachwyty nad Citaiszwilim, w sensie nie porównuję do Yeboaha do Citaiszwilego, ale Lech w tamtym spotkaniu grał słabo i Citaiszwili był jedynym, który szarpał, więc Yeboah faktycznie pokazał się dobrze, ale jednak też ta ocena występu wyni- może wynikać z tego, że ogólnie cały Raków w większości zawiódł, więc tak naprawdę był jedynym zawodnikiem, który mógł się, który pokazał się z jakkolwiek dobrej strony. Więc ja bym jeszcze poczekał na ocenę, ale faktycznie ten debiut jakbym miał ocenić, to pozytywnie bardzo. Powiedzmy siedem, siedem.
No, no coś takiego, siedem, siedem, to byłoby okej ocena. A teraz już na koniec, tak pokrótce powiedzmy, powiedz, kto ci się podobał, kto ci się nie podobał z, z Flory Tallinn, tym, ra- tym razem ty zacznij.
Jeśli tak mam być szczery, to tak naprawdę trudno mi ocenić Florę Tallinn, bo jakby nie, nie podejmę się oceny jednostkowej, ale ogólnie no mam wrażenie, że tak naprawdę o, nie wiem, ciężko mi ocenić jakby Florę Tallinn, w sensie to, że Raków nie strzelił jej więcej goli, jest trochę, trochę absurdalne, bo jednak ta drużyna nie, za, nie, zapre-, nie, nie zaprezentowała nic ciekawego i trudno, żeby i trudno było się spodziewać, że żeby zaprezentowała coś ciekawego, bo jest to drużyna o wiele mniejszym potencjale na każdym, na każdej płaszczyźnie finansowej, sportowej niż Raków, więc tak naprawdę trudno mi ocenić tak pojedynczo. Jakbym miał ocenić zbiorowo, to to poza tą jedną sytuacją pod koniec, pod koniec pierwszej połowy nie zaprezentowali nic ciekawego kompletnie i to, że Raków strzelił więcej goli, jest trochę, to, to, trochę dziwne i trochę przerażające może. Nie, ale powiem, mogę coś powiedzieć brutalnie, ja właśnie nie komentowałem tego meczu, to ni- poza Wasiliewem i Oyamą, to tak kompletnie mi nikt nie wpadł do oko, w sensie nikt nie zrobił na mnie wrażenia, że mógł powiedzieć.
Ja tutaj oceniając indywidualnie, no bo komentowałem ten mecz, musiałem znać tych piłkarzy, musiałem ich troszeczkę poznać, no to na pewno... No. No tak, ale to, to, ale to pra...
Tak, no to nie, to faktycznie, to on było widać w bieganiu i się starał, to on jakkolwiek.
Mi tylko y, wrażenie na mnie zrobił obronny Marten Kusk. To jest y, obrońca bardzo dobry, naprawdę. On grał super, super grał. On miał dużo interwencji, a negatywnie no to Wasiliew, ale tak jak można to uzasadniać wiekiem i tak dalej. Albo ten Raincourt, ten napastnik.
Pachnie jak nowy napastnik Stali Mielec.
Ja pierdolę, jakie to jest drewno, naprawdę. W sensie tak drewniany jest ten gościu, że to niesamowite jest. No dobra. E, to, to by było chyba już na tyle.
<laughs> O!
Sapinen też grał we Florze kiedyś.
Marcel Kowalczuk beef, no dobra. <laughs> Nie no dobra, to by było już na tyle w tym studio pomeczowym. Tak, i nawet był tam, tam był dobry, więc widać, że Stal go nie wykorzystała. No dobra. To było już na tyle w tym odcinku projektu Futbol. Studio na gorąco, mam wrażenie, że on się, ono się Wam podoba, więc piszcie, jeżeli chcecie ich więcej, zostawcie łapkę w górę, jak ten odcinek Wam się spodobał i subskrypcja na kanale, jak chcecie dalej śledzić ruchy naszej supergrupy, bym tak to nazwał, bo uważam, że no skład jest potężny i, i sprawdzajcie też nasze inne odcinki, jeżeli ten Wam przypadł do gustu, a my się już żegnamy.
Dzięki.
To było